Nowość. Spinder T X dwa. Spinder T X dwa jest modelem, który nie ma sobie równych. To produkt premium marki Spinder, holenderskiego lidera w branży bagażników i innych akcesoriów do transportu rowerów. To najnowsza wersja bestsellerowego modelu Spinder Xplorer Plus, który zdobył zaufanie i serca tysięcy rowerzystów. Szerokie podpory pomieszczą opony do osiemdziesięciu milimetrów. Paski przy wysięgnikach, zamiast sztywnych łapek, sprawiają, że T X dwa jest bardzo uniwersalny. Jeśli posiadasz rower z nietypową ramą, ten bagażnik rowerowy jest dla Ciebie. Bazowo jest przeznaczony do transportu dwóch rowerów. Jednak jego konstrukcja jest zaprojektowana w taki sposób, by móc rozbudować ją o dodatkowe, trzecie stanowisko rowerowe. Ładowność wynosząca aż sześćdziesiąt kilogramów i szereg innych dostosowań sprawiają, że bez obaw możesz przewozić na nim nawet ciężkie rowery elektryczne. Większość osób nie używa na co dzień bagażnika rowerowego, dlatego na uwagę zasługuje również funkcja składania, która ułatwia jego przechowywanie. Bagażnik w łatwy sposób składa się do rozmiarów walizki. Przechowasz go w bagażniku samochodu lub w garażu.